Luksus dla ubogich. Tak o tym samochodzie mówili posiadacze grubych limuzyn Mercedesa, którym nie w smak było, że teraz ludzie, którzy nie dysponują aż takimi pieniędzmi, też będą mogli jeździć samochodem ze znaczkiem z gwiazdą na masce. Auto powstało tak naprawdę z trzech powodów. Tutaj, który jest prawdziwy, ciężko powiedzieć. Ja uważam, że wszystkie trzy są ważne i wszystkie trzy miały znaczenie, kiedy ten samochód projektowano. Pierwsza sprawa to kryzys paliwowy. Wiadomo, trzeba mieć mniejsze auto, żeby mniej paliło, żeby było bardziej konkurencyjne. Druga sprawa to rynek amerykański. Wydaje mi się, że to jest kluczowe przy powstaniu tego auta. Dlaczego ten samochód był tak Mercedesowi potrzebny? Ano dlatego, że duże limuzyny, które produkował w tym czasie, paliły bardzo dużo paliwa, a auta importowane w Stanach musiały spełniać określone kryteria, nie mogły palić zbyt dużo. Trzeba było obniżać flotowe zużycie paliwa. Dokładnie z tym samym producenci walczą po dziś dzień. Jak to zrobiono? Ano właśnie w ten sposób. Zaprojektowano mały samochód, który palił mało paliwa, mógł być wyposażony w diesla. Wyobrażacie sobie, że wymyślono, że będą Amerykanów przekonywać do diesla w latach 80. Ale tak zrobiono. Jest jeszcze plotka, tego oczywiście nikt nie potwierdzi, ale podobno było też tak, że dobrze sytuowane gospodynie domowe w Stanach chciały mieć prestiżowe auto, ale nie takie duże, takie, żeby można było włożyć dziecko, zawieźć do przedszkola, pojechać na drobne zakupy do marketu. Po prostu taki samochód do jazdy na co dzień. Ale ten samochód powinien być prestiżowy i dobrze by było, żeby to był Mercedes. O suwach jeszcze wtedy nikt nie myślał. Pierwsze próby stworzenia Mercedesa 190, czyli Baby Benza, bo tak ten samochód również jest nazywany, miały miejsce w 1974 roku. Inżynierowie firmy bardzo ciekawie podeszli do tematu. Wzięli Mercedesa W115, czyli klasę średnią, I skrócili go, zmniejszyli jak tylko to się dało, ale pod jednym warunkiem. Tak zredukowany samochód musi być nadal autem zapewniającym odpowiednią ilość komfortu i musi być autem, w którym wszyscy będą się dobrze czuli, niezależnie od tego, czy mają 1,70 m czy 2 metry wzrostu. Auto wyglądało naprawdę komicznie, ale nie o stylistykę tutaj chodziło, bo akurat ten samochód miał tylko dowieść, że samochód, aby był odpowiednio komfortowy, musi mieć około 4,5 metra długości. I na tyle właśnie określono długość Mercedesa 190. Mercedes 190 trafił do produkcji w grudniu 1982 roku. Do tej pory klienci Mercedesa trochę rozpieścili firmę, bo na samochody trzeba było czekać, trzeba było ustawić się w kolejce. Przypomnę, że na przykład na kombi W123 czas oczekiwania czasami dochodził nawet do roku. Tak były to samochody pożądane i tak duży był na nie popyt. Przy 190 nic takiego się nie stało. W firmie zaczął się ferment. Kto w ogóle zezwolił na wypuszczenie do produkcji tak małego samochodu? Zobaczcie, jest klapa. Samochód się nie sprzedaje. Mercedes przestał samochody rozdzielać, tak jak miał w zwyczaju. Zaczął sprzedawać. Na szczęście dla menadżerów, którzy podjęli decyzję o produkcji 190 i dla finansów firmy, samochód stopniowo zaczął się sprzedawać. Nie bez powodu było to, że początkowo nie było dobrych silników w tym samochodzie. Potem doszły diesle i interes zaczął się kręcić. W 1988 roku, czyli 6 lat po rozpoczęciu produkcji tego samochodu, zdecydowano się na lifting. To nie były duże zmiany, raczej kosmetyka. W samochodzie poliftingowym inny jest zderzak, inne są listwy na boku, które nazywane są czasami deskami Sako. Sako bardzo nie lubił tego określenia. Zmieniła się też tapicerka i punkt górny mocowania pasa jest teraz regulowany. I tak na dobrą sprawę to wszystko. Plus jeszcze oczywiście zmiany jednostek napędowych.
Po tym liftingu do oferty dołączają nowe silniki, pojawiają się mocne benzyny, pojawia się wersja Evo, która była podstawą do stworzenia samochodu, który brał potem udział w wyścigach DTM i gdzie ten samochód święcił naprawdę olbrzymie sukcesy. W sumie wyprodukowano 1 800 000, trochę nawet ponad 1 800 000 Mercedesa 190. Uwaga, tylko w jednej wersji nadwoziowej. Do produkcji nie weszło cabrio. Stwierdzono, że cabrio na W124 będzie samochodem przyjemniejszym w eksploatacji, bo będzie większe i nie zdecydowano się na 190. Nigdy też nie zdecydowano się na wersję kombi. Stwierdzono, że w tym segmencie na taki samochód jest jeszcze za wcześnie. Zawsze kiedy jeżdżę klasycznymi samochodami, to zastanawiam się, czy taki samochód nadawałby się jeszcze do jazdy na co dzień. Co tak naprawdę go wyróżnia? Czy to już jest raczej auto takie zlotowe, czy może można nim pojeździć do pracy, do szkoły? Ze 190 mam inny problem, bo kiedy jeżdżę tym samochodem, tutaj pod maską mam 2,5-litrowego diesla, 94 konie, to i automatyczną skrzynię biegów, to zastanawiam się, gdzie się podział ten postęp. Samochód jest z 91 roku, a podróżuje się nim naprawdę super komfortowo i na liczniku tego auta jest 273 tysiące kilometrów. Auto, które jest na co dzień eksploatowane, ma 25 lat i naprawdę nic mu nie można zarzucić. Ani prowadzenie, ani hamulce, układ kierowniczy, właściwości silnika. Oczywiście auto dzisiaj tej klasy paliłoby trochę mniej. Ta 190 to jest około 8 litrów na 100 kilometrów. Wiadomo, że jeżeli będziemy jeździć w wielkim mieście, to to spalanie może być ciut większe. Ale to jest samochód, który waży 1200 kg, 1250 w tej wersji nawet. Więc też nie można się spodziewać cudów. Oczywiście kwestia bezpieczeństwa. Tutaj nie dyskutuję. Ten samochód, kiedy był projektowany, zwracano baczną uwagę na to, żeby przy deformacjach, przy zderzeniach ten samochód wyginał się tak, jak należy. Ale to nie zmienia faktu, że z nowoczesną jednostką, z nowoczesnym pojazdem 190 pod względem bezpieczeństwa nie można porównywać. Czego mi brakuje w tym aucie? Dzisiaj mamy prawie 30 stopni.
W tym samochodzie nie ma klimatyzacji. Nie ukrywam, że przydałaby się w takie warunki jak dziś, ale klimatyzacja w 190 to jest kwiat paproci. To naprawdę jest rzadki dodatek. Jeżeli się zastanawiacie nad takim autem do jazdy na co dzień, to bacznie obserwujcie oferty, bo samochody z klimatyzacją są naprawdę rzadkie. Poza tym jest jeszcze jedna rzecz, która decyduje, że Mercedesy cieszą się takim wzięciem na rynku youngtimerów. Auto z tym przebiegiem, z takim wiekiem, w środku nadal wygląda jak, nie powiem, że jak nowe, ale jak samochód dwu-trzyletni. Oczywiście ten samochód był mądrze eksploatowany, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Inaczej aż tak w tak dobrym stanie by nie przetrwał. Ale czy dziś któryś z producentów, projektując auto i dobierając do niego materiały, bierze pod uwagę, że samochód ma jeździć 25 lat i fotel kierowcy czy pasażera ma zostać nieprzytarty? Raczej wątpię. Właśnie na tym polegała wyższość Mercedesa. Nie na wyposażeniu, bo w tym samochodzie tego wyposażenia w standardzie prawie nie było. Wszystko wymagało dopłaty. Ale kiedy się wsiada do tego samochodu po tych 25 latach, nadal czuć, że ktoś, kto go projektował i ktoś, kto dobierał do niego materiały, miał przede wszystkim postawiony jeden cel. Ten samochód ma wytrzymać bardzo, bardzo długo. I wytrzymuje. W Polsce 190 jest jeszcze w cieniu swojego młodszego, ale większego brata Mercedesa W124. I to on jest chyba najpopularniejszym youngtimerem na naszym rynku. W związku z tym ceny 190 są znacząco niższe niż 124, ale to bardzo dobrze, bo w takiej jeździe na co dzień ten samochód różni się niewiele. Ma mniejsze nadwozie i to jest jego niepodważalny minus. No i nie ma wersji kombi, którą 124 ma, nie ma wersji kabriolet, coupé i tak dalej. Tam jest bogatsza gama modelowa, tutaj jest znacząco mniejsza, ale jeżeli potrzebujecie auta, którym chcecie poruszać się na co dzień, ale jednak czuć w środku ten duch lat 80., to 190 jest samochodem właśnie dla Was.